Legenda Elit Ligi z największą liczbą goli w historii naszych rozgrywek, gracz KSI Retail Mateusz Kocur jest z nami po spotkaniu z ekipą HYABAK 5-3. Witam Cię, Mateusz.
Witam serdecznie.
Mateusz, dzisiaj do swojego bardzo wysokiego dorobku strzeleckiego dokładasz hat-tricka. Podglądaliśmy tutaj szeroko ten mecz, no i w skali 1-10, no chyba 11 dla Ciebie za ten występ.
No, dzięki, jeżeli tutaj takim bacznym okiem obserwowaliście mecz. Na pewno jestem daleki od tego, żeby się stawiać gdzieś tam w roli legendy ligi. To nie o to, myślę, chodzi. Każdy tutaj jest równy. Spotykamy się po to, żeby się pobawić, tak? Mówię, każdy jest tutaj równy, ale no, kilka lat, kilka sezonów rzeczywiście już gram. No, taki dorobek na pewno gdzieś tam cieszy, ale tak jak mówię, no, daleki jestem tutaj <laughs> od tego, żeby mówić o sobie jak o legendzie, tak?
Dobrze, jednak od kilku, kilku już lat utrzymujesz naprawdę wysoką formę. Powiedz, jak to robisz? Jak to robisz, że nie schodzisz poniżej pewnego poziomu?
Pytanie, czy teraz jestem w lepszej formie, czy za czasów, jak się grało w piłkę, powiedzmy, poważnie, czy pół poważnie, pół profesjonalnie. To na pewno no, regularność, powiedzmy, po prostu dbanie o kondycję, jakaś siłownia. Myślę, że to jest wskazane dla każdego, tak? Czy to jest raz, dwa razy w tygodniu, ale no o to chodzi, żeby się poruszać, żeby być w dobrej dyspozycji. Natomiast no, <laughs> odnośnie formy, no, gramy, bawimy się i powiedzmy, no, jakaś tam dyspozycja jest, tak?
Dobrze, to teraz o dzisiejszym spotkaniu. Powiedz, co twoim zdaniem zaważyło waszej wygranej po ciężkim meczu 5-3, czy może współpraca z przodu z Darkiem, Tomkiem i Krzysztofem?
No tak, na pewno trochę inaczej się ustawiliśmy na ten mecz, trochę można powiedzieć przeczekaliśmy, stanęliśmy z tyłu drużyna HYABAK. Gdyby to oni strzelili pierwsi jedną, dwie bramki, pewnie nie byłoby to zaskoczenie. Na szczęście udało nam się to jakoś przetrzymać w dobrym momencie. Strzeliliśmy bramkę, później odskoczyliśmy jedną, drugą i można powiedzieć, że gra się trochę uspokoiła. Ale na pewno tutaj praca całej drużyny, tak, bo napastnik jest pierwszym obrońcą, po prostu wybiegaliśmy ten mecz, każdy tutaj z chłopaków zostawił zdrowie, serce na boisku i Na pewno bardzo ciężki mecz, tak, no ale takie w zasadzie szykują się wszystkie mecze tutaj w tej lidze, także poziom na pewno jest wyrównany. No a my staramy się przygotować się najlepiej jak możemy na każdy mecz.
No właśnie, wspomniałeś tutaj o ekipach z czołówki ligi. Od kilku sezonów tak naprawdę między kilkoma drużynami rozstrzyga się kwestia mistrzostwa. Spotykacie się raz lub dwukrotnie w okresie 3 miesięcy. Czy twoim zdaniem o tym, że raz zwycięża jedna drużyna, raz druga, decyduje wyłącznie dyspozycja dnia, czy dostrzegasz jednak jakieś różnice w starciach z Wiktorem, właśnie z HYABAK?
To znaczy na pewno, mimo tego, że gramy, spotykamy się co sezon, czasami nawet dwukrotnie, drużyny się znają, no to wydaje mi się, że nie można się, nie wiem, wcześniej ustawić, przygotować pod daną drużynę. Czasami to jest właśnie dyspozycja dnia, czasami to jest trochę szczęścia, czasami to jest lepszy dzień jednego, dwóch zawodników, jakaś interwencja. Na pewno drużyny są bardzo, bardzo wyrównane. W tym sezonie tak dołączyły inne, równie silne, także no, na pewno do każdego meczu podchodzimy no, z takim samym zaangażowaniem. No nie ma tutaj jakiejś spekulacji, z każdym można wygrać, z każdym można przegrać. Także na pewno poziom jest wysoki, coraz wyższy, mam wrażenie.
Dziękuję bardzo za rozmowę i życzę powodzenia w kolejnych spotkaniach i kolejnych wielu goli.